To nie był film, który chciałem, lecz który musiałem zrobić.
Przez wieki Ewangelie mówiły nam, że Jezus umarł w piątek i zmartwychwstał w niedzielę. Ale co stało się w sobotę? Gdzie naprawdę był Jezus tego dnia? Odpowiedź jest właśnie nagrywana na południu Włoch. Mel Gibson wrócił, a jego nowy film na zawsze odmieni kino chrześcijańskie. Zmartwychwstanie Chrystusa. Wiadomość o premierze wstrząsnęła światem. Zmartwychwstanie Chrystusa to nie jeden, lecz dwa filmy. Pierwszy film ukaże się w Wielki Piątek 2027, a drugi 40 dni później, w dzień wniebowstąpienia, kiedy Jezus wstąpił do nieba. Ale dlaczego podzielić tę historię na dwa filmy? Pomiędzy obiema premierami wydarzy się coś bezprecedensowego w kinach na całym świecie. Według Gibsona to jedna historia, zaprojektowana nie tylko po to, by ją oglądać, ale by przeżyć ją w czasie rzeczywistym. Tak jak uczniowie 2000 lat temu, widzowie doświadczą 40 dni pomiędzy zmartwychwstaniem a wniebowstąpieniem. Gibson zachęca wierzących do ponownego przeżycia przełomowego okresu w historii ludzkości. Pasja pokazała nam, jak Jezus umarł. Zmartwychwstanie pokaże nam, dlaczego Jego śmierć na zawsze wszystko zmieniła. To kulminacja, ostatni akt największej opowiedzianej historii. Gibson powiedział, że nie chce zrobić filmu religijnego, lecz duchowe przeżycie, coś, co skonfrontuje widza z jego własną wiarą. Podobnie jak wcześniej, zrobił to z poczuciem winy. W wywiadzie ze Stephenem Colbertem Gibson powiedział: wszyscy
Znamy cierpienie, ale niewielu rozumie ogrom tego, co się wydarzyło. Po krzyżu Chrystus nie tylko zmartwychwstał, ale także podbił królestwo śmierci. On
Projekt był owiany absolutną tajemnicą, ale Jim Caviezel powiedział, że będzie
największym filmem w historii. 5 razy większym niż Pasja. On.
Zdjęcia, które Gibson planował rozpocząć po pandemii, były wielokrotnie opóźniane z powodu jego skrajnego perfekcjonizmu. Odwiedził ponownie miejsca, gdzie kręcił Pasję, w Materze we Włoszech, aby z jeszcze większym realizmem odtworzyć Jerozolimę z I wieku. Przez lata krążyły plotki, że Jim Caviezel ponownie wcieli się w Jezusa. On sam potwierdził to nawet w wywiadach. W 2025 roku Mel Gibson niespodziewanie zdecydował, że nie powtórzy oryginalnej obsady. Według Gibsona powód był artystyczny, ale także symboliczny, ponieważ każde pokolenie powinno zobaczyć oblicze Chrystusa na nowo. Główną rolę zagra fiński aktor Jaakko Ohtonen, a partnerować mu będzie Mariela Garriga jako Maria Magdalena, Kasia Smutniak jako Matka Boska, Pierluigi Pasino jako Piotr oraz Riccardo Scamarcio jako Poncjusz Piłat. Budżet to ponad 100 milionów dolarów, czyli ponad dwa razy więcej niż Pasja.
Ale czy to pieniądze naprawdę przerażają? To głównie teologiczne i wizualne wyzwanie ukazania zaświatów. Jego zespół współpracuje z teologami, historykami i artystami wizualnymi, aby przedstawić duchowy wymiar pomiędzy śmiercią a zmartwychwstaniem. Sceny, gdzie ciemność powstrzymuje światło, a Chrystus zrywa łańcuchy potępienia. Mel Gibson wyjaśnił, że nie stara się prowokować, lecz ujawniać. Chce, aby widzowie zrozumieli, że zmartwychwstanie nie jest szczęśliwym zakończeniem, lecz początkiem niewidzialnej wojny. Dlatego według słów samego reżysera
Pasja dotyczyła cierpienia. Zmartwychwstanie będzie o mocy. Nie chcę pokazywać, jak Chrystus powrócił do życia. Chcę pokazać, dlaczego to zrobił. Nie dla siebie, lecz dla nas.
w jednym ze swoich ostatnich oświadczeń Gibson podsumował swój cel jednym zdaniem
Pasja ukazała wielką miłość Chrystusa do nas. Zmartwychwstanie pokaże jej pełnię.
Przez lata potajemnie pisał z bratem Donaldem i scenarzystą Braveheart, Randallem Wallace'em. A w niedawnym wywiadzie Mel określił to niepokojącym zdaniem. To będzie,
Jak mistyczna podróż, zejście, a potem wzniesienie.
ponieważ zmartwychwstanie Chrystusa nie ograniczy się tylko do ukazania zwycięstwa Jezusa nad śmiercią. Zbada, co tak naprawdę wydarzyło się między piątkiem a niedzielą, gdy ciało Chrystusa leżało w grobie. Chrystus zstąpił do piekieł, co nigdy nie było pokazane w kinie. Wielu zastanawia się, w jakim języku będzie film. Gibson miał obsesję na punkcie męki Chrystusa. Chciał, aby widz poczuł cierpienie Chrystusa, jakby był tego świadkiem. Chciał, by ludzie poczuli mękę, nie tylko ją oglądali, nie jako odległą historię, lecz osobiście. Gibson całkowicie zrezygnował z języka angielskiego. Zarządził, aby każde słowo było wypowiadane w językach używanych w Judei I wieku. Aramejskim, czyli codziennym języku Jezusa i jego uczniów. Hebrajskim, języku pism oraz łacinie, języku Imperium Rzymskiego, który skazał go bez słowa po angielsku, co było jednym z powodów odrzucenia filmu przez Hollywood. Ale się mylili. Pasja stała się najbardziej kasowym filmem nieanglojęzycznym w historii, światowym fenomenem. Język nie był barierą, był mostem, który przeniósł nas do tamtego momentu. Czy więc Gibson zrobi to ponownie? Odpowiedź brzmi tak i nie. Początkowo zamierzano powtórzyć tę strategię, całkowite zanurzenie w starożytnych językach. Jednak misja tego nowego filmu jest inna. Pasja opowiadała o osobistym i intymnym cierpieniu Chrystusa, natomiast zmartwychwstanie dotyczy przesłania, które ma wybuchnąć i dotrzeć do całego świata. Dlatego plan się zmienił. Czy film będzie dwujęzyczny? Czy usłyszymy aramejski? Tak. W dialogach między uczniami na ulicach Jerozolimy poczujemy autentyczność ich ojczystego języka. Zobaczymy rzymskie władze mówiące po łacinie, co przypomina o ich ucisku, ale usłyszymy też sporo angielskiego. Dlaczego ta zmiana? Bo przesłanie zmartwychwstania nie służy zachowaniu lecz głoszeniu, jak Jezus sam nakazał swoim uczniom przed wniebowstąpieniem. Idźcie więc i czyńcie uczniami wszystkie narody. Celem nie jest już tylko odczuwanie bólu, lecz zrozumienie nadziei dla wszystkich. Aramejski zakotwiczy nas w historii. To angielski stanie się narzędziem, które przekaże przesłanie o pustym grobie na cały świat, bez potrzeby napisu. Pierwsza część Zmartwychwstania Chrystusa zacznie się tam, gdzie skończyła się męka. To jest zmartwychwstanie. Chrystus, męka. To jest wizja. To jest nowa wizja. To jest nowa wizja. Pierwsza część Zmartwychwstania Chrystusa rozpocznie się tam, gdzie zakończyła się męka. Jerozolima. Zasłona o wysokości prawie 20 metrów oddzielająca ludzi od Boga rozdziera się na dwoje z góry na dół. Ziemia gwałtownie się trzęsie, skały pękają, a niektóre groby się otwierają. Rzymski setnik przywykły do śmierci i przemocy wszystko obserwuje. Wzruszony i z trudem mówiąc, stwierdza, to naprawdę był Syn Boży. Ofiara została dopełniona, ale dla jego naśladowców nadzieja wydawała się stracona. Jan, Maria, matka Jezusa oraz kobiety, które wiernie za nim podążały, patrzyli zrozpaczeni z oddali. Popołudnie szybko mijało, a prawo żydowskie było jasne. Ciało należało pochować przed zmrokiem, zanim rozpocznie się święty dzień szabatu. Kto jednak odważyłby się upomnieć o ciało? Wtedy Józef z Arymatei postanowił działać. Był szanowanym członkiem Sanhedrynu, ale także potajemnym uczniem Jezusa. Udał się do Piłata, spojrzał mu w oczy i powiedział: daj mi ciało Jezusa. Piłat potwierdza śmierć i zgadza się. Z pozwoleniem w ręku Józef biegnie na Golgotę. Nie jest sam. Nikodem, inny członek Sanhedrynu, który kiedyś odwiedził Jezusa nocą, dołącza do niego. Szybko zdejmują martwe ciało Jezusa z krzyża. Wiatr wieje chłodno, a ciemność zaczyna ogarniać wszystko. Kobiety patrzą ze łzami na twarzach, a Maria Magdalena ściska dłonie przy piersi, próbując powstrzymać nieznośny ból. Bardzo blisko w ogrodzie znajdował się nowy grób, wykuty w skale, w którym nikt nigdy nie był pochowany. To był grób Józefa. Zanoszą tam ciało, ostrożnie owijają je lnianym prześcieradłem i namaszczają wonnościami. Układają je na zimnym kamieniu i z ogromnym wysiłkiem toczą wielki głaz, aby zapieczętować wejście. Rzymscy strażnicy zapieczętowali grób, a uczniowie ukryli się, pogrążeni w strachu i bólu. Wydawało się, że wszystko się skończyło. Jezus zmarł i został pochowany. To jednak był początek, nie koniec. Podczas gdy ciało Jezusa leżało bezwładne i zimne w ciemności grobu, duch Chrystusa zstąpił do piekła, do tego miejsca, które Biblia nazywa Hadesem lub Szeolem. Ale po co dokładnie tam poszedł?
Według Pisma Świętego Jezus nie trafił do piekła jako potępiony, lecz jako najeźdźca, by stoczyć bitwę. Jak ujawnił Mel Gibson, film zabierze nas do tego momentu, zstąpienia Chrystusa do Hadesu, prawdziwej podróży w głębiny, której kino nigdy wcześniej nie pokazało. Gibson opisał tę sekwencję jako najbardziej wymagającą wizualnie w całej swojej karierze. Zamierza pokazać to, czego nie próbował żadny inny film. Wyobraź sobie tę scenę. Tam na dole czekały dusze sprawiedliwych. Adam i Ewa, oczekując odkupienia swojego pierwotnego błędu. Abraham, ojciec wiary, król Dawid, prorocy. Wszyscy oni byli więźniami, nie grzechu, lecz śmierci, która jeszcze nie została pokonana. Czekali na obietnicę, której spełnienie trwało tysiące lat. Powód tego zejścia jest wstrząsający. Jezus musiał odebrać wrogowi prawną władzę nad ludzkością, jak mówi Apokalipsa.
Aby je mieć.
Musiał zejść, żeby je odebrać. Film będzie to badał. Historię w chwilę jako uwolnienie. To spełnienie dawnej przepowiedni, ziarno kobiety miażdżące głowę węża. Chrystus rozbija bramy z brązu i żelazne zasuwy. To jest zwycięstwo. Jezus uwalnia więźniów, zamienia więzienie w triumfalny pochód. Pierwszego podczas gdy ta eksplozja światła wstrząsała fundamentami podziemi, na powierzchni coś miało się wydarzyć. Nadchodziła niedziela, a wraz z nią świt, który na zawsze odmieni wszechświat. Mel Gibson wyjaśnił, że nie stara się prowokować, lecz ujawniać. Chcę, by widzowie zrozumieli, że zmartwychwstanie to nieszczęśliwe zakończenie, ale początek niewidzialnej wojny. Pierwsza część Zmartwychwstania Chrystusa pokaże wydarzenia z niedzielnego świtu. Kiedy Maria Magdalena przybyła do grobu wraz z innymi kobietami, Jezus już nie żył, a uczniowie ukrywali się pełni bólu i strachu. Ale wtedy, gdy Jerozolima jeszcze spała, nastał świt inny niż wszystkie. To jest niedziela Zmartwychwstania. Niedziela Wielkanocna to fundament, na którym opiera się cała wiara chrześcijańska. Ten świt dał życie wierze. Niedziela Zmartwychwstania jest kulminacją Triduum Paschalnego. Trzy święte dni, upamiętniające mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, są sercem Wielkiego Tygodnia. Wszystko zaczęło się od małej grupy kobiet, Marii Magdaleny i towarzyszek, które poszły do grobu, gdzie według nich spoczywał Jezus.
Ale wtedy wydarzyło się coś niemożliwego. Kamień ważący prawie 2 tony został odsunięty, grób był pusty, ciało Jezusa już tam nie było. Wśród zamieszania Maria Magdalena usiadła i płakała, zrozpaczona. Wtedy podszedł do niej pewien mężczyzna, ale zamglone łzami oczy nie pozwoliły jej go rozpoznać. Gdy mężczyzna zawołał Marię po imieniu, podniosła wzrok i go rozpoznała. To był on, Magdaleno. W tej chwili wszystko się zmieniło. Jezus żył. Chciała podejść, objąć go, przytulić się do niego. Ale Jezus uniósł delikatnie rękę i powiedział: Nie zatrzymuj mnie, bo jeszcze nie wstąpiłem do Ojca. Idź do moich braci i powiedz: wstępuję do mojego i waszego Ojca, mojego i waszego Boga. Maria zrozumiała, że to nie było spotkanie na zawsze. To była misja, nie tracąc ani chwili. Maria pobiegła z powrotem do izby, gdzie ukrywali się uczniowie. Kobiety, widząc to samo, pobiegły z powrotem do miasta. Ale w drodze nagle pojawił się Jezus i pozdrowił je prostym: Witajcie. One objęły go. Był prawdziwy, fizyczny. Jezus żył i powiedział do nich: Nie bójcie się. Idźcie i przekażcie wieść moim braciom. Kobiety pobiegły podekscytowane, żeby przekazać wielką nowinę uczniom, ale uczniowie im nie uwierzyli. W tamtych czasach świadectwo kobiety nie miało znaczenia i nie było uwzględniane w żydowskim sądzie, niezależnie od liczby zeznających kobiet. Jezus wybrał grupę kobiet, właśnie tych, które świat odrzucał, aby ogłosiły najważniejsze wydarzenie w historii. Wszyscy stracili wiarę, oprócz Piotra i Jana, którzy pobiegli do grobu z iskrą nadziei. A kiedy dotarli, grób był pusty, Jezusa tam nie było. Zastali tylko idealnie ułożone płótna, jakby ciało wyparowało w ich wnętrzu. To dziwny szczegół, którego Jan nigdy nie zapomniał. Krążą plotki, że to będzie koniec pierwszej części filmu. Zakończy się szokującą sceną pustego grobu. Prawie każdy zna historię zmartwychwstania. Odsunięty kamień, pusty grób. Ale tutaj jest najważniejsze. Wydarzenie, które przemieniło garstkę przerażonych rybaków w założycieli wiary na całym świecie. Kolejne 40 dni było czasem objawień, wątpliwości i zamieszania. Liczba 40 to liczba przygotowania i przemiany. To było 40 dni, które Mojżesz spędził na górze Synaj, w samotności, zanim otrzymał prawo, które miało założyć naród. Przez 40 lat lud Izraela wędrował po pustyni, przestając być niewolnikami i stając się wolnym narodem. Pierwszego to było 40 dni, które Jezus spędził na pustyni, kuszony i umacniany tuż przed rozpoczęciem swojej misji na ziemi. Pierwszego to właśnie ten tajemniczy okres jest który wykorzysta do nowego, ryzykownego eksperymentu filmowego. Coś, co może być komercyjną porażką lub duchowym arcydziełem. Ponieważ pierwsza część Zmartwychwstania Chrystusa zakończy się pustym grobem. Historia zatrzyma się tutaj, a świat poczeka 40 dni na drugą część. Dlaczego Mel Gibson podzielił film na dwie części? Pierwszego, co dziwniejsze, po co zostawiać 40 dni między premierami? Czego Gibson oczekuje w tym czasie? To nie kwestia marketingu. Odpowiedź jest w Biblii. Gibson podzielił film na dwie części, by film oddychał rytmem Ewangelii. 40 dni po zmartwychwstaniu było czasem absolutnego napięcia. Jego uczniowie byli ukryci, złamani przez strach, a on nagle się pojawiał. Najpierw do Marii Magdaleny, potem do uczniów i do ponad 500 osób. Każde pojawienie się było konfrontacją. Serce przeskakiwało od przerażenia do niedowierzania, a z niedowierzania do pewności. To był czas pytań bez odpowiedzi, kiedy Jezus przywracał im wiarę i przygotowywał ich na coś, czego jeszcze nie mogli pojąć. Zanieść Jego przesłanie aż na krańce świata. Pozostawiając 40 dni między jedną a drugą premierą, Gibson tworzy dla widza duchową pustynię. Chce, żebyś wyszedł z pierwszego filmu z poruszonym sercem, żeby historia zostawiła cię w napięciu, pełnego wątpliwości, teorii, debat. Taki jest plan. Gibson ma nadzieję, że w ciągu tych 40 dni wydarzy się to samo, co w Nowym Testamencie, że niektórzy się zgorszą, inni będą wątpić, wielu zacznie szukać, a wielka rzesza ludzi zacznie doświadczać wiary jako owocu przeżycia tych 40 dni. Oto sedno sprawy. Gibson zostawia tę pustkę, by widzowie ją przeżyli. Pierwszy film się skończy, a ludzie wyjdą z kina, jedni z odnowioną wiarą, drudzy z większymi wątpliwościami, ale wszyscy przejdą 40 dni duchowej pustyni. Liczba 40 to czas Boga na kształtowanie charakteru. A teraz Gibson narzuca to tobie? Gibson ma nadzieję, że dla widza te 40 dni będą również czasem próby. Te 40 dni od zmartwychwstania do wniebowstąpienia były czasem przemiany. Od strachu do nadziei i od nadziei do zwątpienia, by ostatecznie dojść do przekonania. To właśnie chce osiągnąć Gibson. Ryzyko jest ogromne. W świecie, gdzie wszystko znika po 24 godzinach, czy publiczność pozostanie zainteresowana? Czy film będzie spójny, czy raczej rozbity? A jeśli ludzie po prostu zapomną, nie myśląc o tym? Dochodzi się tu do wniosku. Gibson nie tworzy filmu o wierze, lecz film będący aktem wiary. Zanim Mel Gibson włączył kamerę, zrobił coś niezwykłego dla reżyserów. Czy udał się na pielgrzymkę? Widziano go w miejscach takich jak Góra Athos, Góra Klasztorów. Pierwszego sfotografowano go w miejscach związanych z kościołem Grobu Świętego.
Tam, gdzie tradycja umieszcza krzyż, grób i zmartwychwstanie. Niektóre media informowały, że Gibson chciał użyć relikwii Chrystusa w produkcji, by zdjęcia były bardziej autentyczne. To nie pierwszy raz. Podczas kręcenia Pasji Chrystusa wydarzyło się coś niepokojącego. Od pierwszego dnia zaczęły się dziać nienaturalne wydarzenia za kulisami, zamieniając plan filmowy w miejsce absolutnej tajemnicy. Dziwne obecności, nawrócenia, niezwykłe przypadki. Jedno z najbardziej przerażających wydarzeń rozegrało się na wzgórzach Matera we Włoszech. Podczas kręcenia Kazania na górze, sceny pełnej nadziei, pogoda zmieniła się drastycznie. Nagle piorun przeszył niebo i uderzył bezpośrednio w Jima Caviezela, całkowicie go oświetlając i paraliżując techników. Ale niemożliwe stało się chwilę później. Gdy Gian Michelini, asystent reżysera, ruszył na pomoc, drugi piorun trafił w to samo miejsce, powalając obu. Przeżyli bez poważnych obrażeń, ale zapach ozonu i strach przeniknęły plan zdjęciowy. Jednak napięcie nie pochodziło tylko z nieba. Mel Gibson dążył do realizmu, jednak rzeczywistość przewyższyła scenariusz. Podczas brutalnej sceny biczowania aktorzy grający rzymskich żołnierzy używali biczów sokolniczych. Jednak przez pomyłkę jeden z ciosów był prawdziwy. Metalowa końcówka bicza ugodziła w plecy Caviezela, tworząc ponad 30-centymetrową ranę i rozrywając skórę. Krzyk, który na zawsze został uwieczniony w filmie. Droga krzyżowa trwała dalej, gdy niosąc prawdziwy krzyż, ważący 70 kg belka, runęła mu na głowę, miażdżąc ją i zwichając mu ramię. Mimo to aktor odmówił przerwania zdjęć. Kontynuował nagrywanie, drżąc z powodu hipotermii i walcząc o życie w harmonii, która niemal go zabiła. Ale pośród tak wielkiego cierpienia i dziwnych wydarzeń zaczęło się dziać coś jeszcze. Coś, czego nikt się nie spodziewał. Ludzie zaczęli się zmieniać. Aktorzy i technicy, świadkowie rzeczy niemożliwych, odnaleźli wiarę. Aktor, który grał Judasza Iskariotę, zadeklarowany ateista, nawrócił się na chrześcijaństwo w trakcie zdjęć. Cierpienie ukazane w filmie przynosiło nieoczekiwany owoc – nawrócenie. Granica między grą aktorską a rzeczywistością całkowicie się zatarła. Teraz, 20 lat później, ten sam zespół spotyka się ponownie, by opowiedzieć kontynuację tej historii, ponieważ pasja pełna mocy i tajemnicy była dopiero początkiem. Największe i najbardziej przełomowe wydarzenie w historii jeszcze się nie wydarzyło. Jeśli kręcenie filmu o cierpieniu Chrystusa wywołało tak intensywną walkę duchową, to co się stanie, gdy pokażemy zwycięstwo nad śmiercią? A co z wniebowstąpieniem? Ale tym razem jest coś, co sięga jeszcze dalej. Jeśli film o cierpieniu był w stanie wywołać taką wojnę duchową, to była wspaniała historia. Aktor był tą historią. Był jej wielkim bohaterem.
Aktor był graczem. Aktor był wielkim graczem w tej historii. Aktor był graczem. Był wielkim graczem w historii. Aktor był wielkim graczem w historii. Aktor był wielkim graczem. Graczem w historii. Graczem, który zbudował racjonalną reklamę. Zobaczymy ją w drugiej części filmu, 40 dni po premierze pierwszej. Wyzwanie aktorskie dla nowego głównego bohatera, Jacko Otonena, jest tu ogromne. Ma zagrać Jezusa, który jest podobny, ale inny. Kogoś z uwielbionym ciałem, którego nawet jego najbliżsi przyjaciele nie mogli rozpoznać na pierwszy rzut oka. Druga część filmu rozpocznie się pustym grobem widzianym przez Jana i Piotra i potrwa do wniebowstąpienia Jezusa. Opowie o wydarzeniach z tych 40 dni, ukazanie się dwóm uczniom w drodze do Emaus, gdzie Jezus nakreślił im mapę Pisma Świętego. Od Mojżesza aż do ostatniego proroka wyjaśnił im, jak wszystko wskazywało na Mesjasza, który musiał cierpieć, aby wejść do swojej chwały. Filmowo zmartwychwstały Jezus nie może być przedstawiony jako przezroczysty duch. Gibson zawsze stawia na realizm. Po tym objawieniu dwóch uczniów biegnie, żeby opowiedzieć reszcie, co się stało. Byli z Jezusem, On zmartwychwstał. To wtedy Jezus pojawia się pośród swoich uczniów w Jerozolimie. Pierwszego tutaj Gibson chce pokazać radykalny realizm. To nie jest przezroczyste widmo. Jezus ma ciało, ma wagę. Pyta ich, macie tu coś do jedzenia? Dają mu kawałek pieczonej ryby i on je na ich oczach. Pokazuje im swoje ręce i stopy, ślady po gwoździach. To jest prawdziwe ciało, ale już nie podlega prawom fizyki. Może pojawiać się i znikać według własnej woli. Teologowie mówią o ciele uwielbionym. To interesująca idea, którą kino prawie nie porusza. Wiara w to, że ktoś zmartwychwstał, jest dla wielu dość trudna do zaakceptowania. Jezus o tym wiedział i dlatego zaplanował swoje kolejne pojawienia się tak, by były nie do podważenia. Wezwał ich na górę w spokojnej Galilei, niedaleko Morza Galilejskiego. Pierwszego tam wydarzyło się coś niezwykłego. Pojawili się nie tylko uczniowie, ale także setki jego naśladowców jednocześnie. Przestaliśmy rozmawiać. Mówimy o 11 świadkach, mówimy o 500. 500 osobach z różnych rodzin i miejsc, które twierdziły, że widziały zmartwychwstałego Jezusa. To wyjaśnia, czemu chrześcijaństwo szybko stało się najszybciej rozwijającą się religią w historii. Dochodzi się tu do ostatniego objawienia, ostatecznego momentu. Zebrali się na Górze Oliwnej pod Jerozolimą. Tam, gdzie zaczęła się jego agonia i pocił się krwią. Nagle stało się coś niemożliwego. Tam, na ich oczach, Jezus zaczął się unosić, przeciwstawiając się grawitacji. Wznosił się, aż obłok go zasłonił. Ta chmura to była Szekina, świetlista chmura chwały, która prowadziła Izrael na pustyni.
Objawiona obecność Boga. Zastygli w bezruchu, patrząc w nieskończoność, aż dwóch mężczyzn ubranych na biało przerwało ciszę ostrzeżeniem. Mężowie galilejscy, czemu patrzycie w niebo? Ten sam Jezus, który został zabrany do nieba, tak samo powróci, jak go widzieliście wstępującego. Ale zanim odszedł, w tej ostatniej chwili, Jezus dał im obietnicę, która stała się najpotężniejszym dowodem ze wszystkich. Obiecał im, że Duch Boży zstąpi na nich i że ten Duch przyciągnie ludzi do Niego. Przez całą historię misja była jasna. Mistrz pokonał śmierć i teraz powierzył im zadanie zaniesienia tej wiadomości całemu światu. Śmierć została pokonana, obietnica została złożona. Czy została spełniona? W dniu Pięćdziesiątnicy Duch Święty zstąpił, 3000 osób nawróciło się w jeden dzień. Przyszłość należała do nich, lecz nie byli sami. Niepewność ustąpiła miejsca przekonaniu. Strach zamienił się w odwagę. Misja, którą Jezus im powierzył, była jasna, a z Duchem Świętym jako przewodnikiem byli gotowi zmienić świat. W ciągu kilku lat przesłanie dotarło do całego Imperium Rzymskiego, a z czasem do reszty świata. Przekroczyło oceany, przetrwało prześladowania, dyktatury, wojny, rewolucje, niewiarę i szyderstwa, aż dotarło do dzisiejszego filmu. Przez 20 lat mówiliśmy o pasji Chrystusa, jakby to było dzieło kompletne. Teraz nagle uświadamiamy sobie, że brakowało tej drugiej strony i zwycięstwa. Pasja Chrystusa pokazała nam cierpienie, cenę. Widzieliśmy to i wstrząsnęło nami. Film kończył się w grobie obietnicą, ale obietnica to nie jest koniec historii. To początek kolejnej części, wraz ze zmartwychwstaniem Chrystusa. To, co robi Mel Gibson, to nie jest po prostu wypuszczenie kolejnego filmu biblijnego. On zamyka krąg, dopełnia dzieła, przemienia tamtą opowieść o cierpieniu w pierwszą część o wiele większej historii. Ponieważ oglądane razem to nie są dwa oddzielne filmy, to jedna opowieść w trzech aktach, to jedna podróż w trzech aktach. Pierwszy – śmierć, ukrzyżowanie, zamieszanie. Drugi – zstąpienie, Hades, niewidzialna walka. Trzeci – wniebowstąpienie, objawienia, misja, nadzieja. Za kilka lat wielu nie będzie mówić o męce i zmartwychwstaniu oddzielnie. Będą mówić o jednej rzeczy, dyptyku Chrystusa. 6 godzin filmu, by poznać największą tajemnicę wiary chrześcijańskiej. Pełna historia Chrystusa, od krzyża i grobu, aż po zwycięstwo nad śmiercią. Wszystko w jednym dziele, pełna podróż. Ale Gibson ma jeszcze jeden sekret. Na prywatnej konferencji w 2023 roku powiedział, że Zmartwychwstanie obejmie sekwencję, której nikt nie zapomni. Wizja zaświatów, inspirowana Apokalipsą Jana i mesjańskimi psalmami. Czy to oznacza, że Gibson również zekranizuje Księgę Apokalipsy? Czy zobaczymy Jezusa uwielbionego, Króla Królów? Może to jest prawdziwy klucz do wszystkiego. Może Zmartwychwstanie to nie tylko film o tym, co wydarzyło się za życia. Wszystko w życiu.
Wszystko, co się wydarzyło w życiu. Wszystko, co przeszło przez życie. Wszystko, co wydarzyło się w życiu. Życie. Wszystko wszystkim. Wszystko. Całe życie. Wszystko, co wydarzyło się w życiu. Wszystko się wydarzyło. Życie. Wszystko, co się wydarzyło. Wszystko, co się wydarzyło w życiu. To, co się wydarzyło w życiu. Wszystko brzmi jak szum wielu wód. A co jeśli Gibson przygotowuje publiczność na coś, czego Hollywood nigdy nie odważyło się poruszyć? Księga Apokalipsy, trąby, pieczęcie, wierny i prawdziwy jeździec, ostateczne królestwo Chrystusa. Nikt nie wie tego na pewno, nie ogłoszono oficjalnie filmu o Apokalipsie, ale pojawia się wskazówka. Wizja zaświatów inspirowana Janem i psalmami mesjańskimi mogłaby być niezapomnianą sekwencją. To mógłby być pierwszy filmowy wgląd w to, co nadchodzi, w drugie przyjście Jezusa. A ty co o tym myślisz? Myślisz, że Gibson pokaże Jezusa przy jego powrocie? Jeśli ty też uważasz, że ten film to nie będzie tylko kino, ale duchowe przebudzenie dla nowego pokolenia, daj mi znać w komentarzach. Jeśli uważasz, że to coś więcej niż zwykła wizyta w kinie, napisz swoją opinię w komentarzach. Powiedz nam, czego oczekujesz zobaczyć. Jak powiedział Mel Gibson, ta historia nie jest tylko do oglądania, ale do przeżycia. Wiele osób na całym świecie już się przygotowuje. Zaznacz w kalendarzu na czerwono. Wielki Piątek 2027 roku. Skoro pasja zmieniła życie tysięcy, ukazując cenę miłości, Zmartwychwstanie obiecuje pokazać jej moc. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, bo będziemy śledzić każdą nową informację z tego planu zdjęciowego. Tutaj będziemy dalej zgłębiać tajemnice, które Biblia zachowuje dla tych, którzy wciąż mają uszy, by słuchać.